A dziś porozmawiamy o sprawach łóżkowych. No bo przecież spać każdy musi, a jak jedziemy gdzieś na wakacje czy w jakieś inne miejsca, albo ktoś nas odwiedza i ta osoba jest anglojęzyczna, to warto znać różne podstawy związane właśnie z łóżkiem i ze spaniem. Jeżeli siedzisz gdzieś w towarzystwie, czy rozmawiasz z kimś, pisząc na komunikatorze internetowym i zachce ci się spać, to możesz po prostu powiedzieć I'm going to bed, czyli dosłownie idę do łóżka. I tutaj warto się pochylić trochę nad słowem bed. Zauważ, że wymawiam to słowo jako krótkie e, bed. To słowo może mylić się osobom początkującym ze słowem zły, jako zły, niegodziwy. Natomiast to słowo wymawiamy nieco dłużej. No i też nieco inaczej. To jest takie bad, bad. Coś pomiędzy a i e. Natomiast krótkie bed, bed to po prostu zwyczajne łóżko. So, I'm going to bed. Czy można też powiedzieć I'm going to sleep, czyli idę spać, jakby idę do spania. Tak by sobie to można skojarzyć. Dwie możliwości, użyjemy ich wtedy, gdy po prostu zachce nam się spać i wierz mi, że taka fraza może ci się przydać. Niezależnie od tego, czy będziesz w towarzystwie z kimś twarzą w twarz, czy będziesz z kimś po prostu pisać, czy rozmawiać przez telefon. I'm going to bed or I'm going to sleep. Warto też znać słowo nap. To jest taka drzemka, taki krótki sen, wiesz, chcesz się przespać chwilę. So you can say, I'll take a nap. Czyli gdybyśmy chcieli to tłumaczyć słowo po słowie, to wezmę drzemkę. Ale możesz powiedzieć na wiele innych możliwości, na przykład I need a nap, czyli potrzebuję drzemki. I to słowo możesz sobie skojarzyć z kanapką. Bo zobacz, I'll take a nap. Widzisz, gdzieś tam ta kanapka nam brzmi i wyobraź sobie, że jesz taką dużą kanapkę i po niej po prostu chce ci się spać, bo jak się człowiek naje bardzo, to zazwyczaj to hormony tak działają, po prostu chce nam się spać, organizm chce sobie odpocząć, więc po takiej kanapce musisz I'll take a nap. Myślę, że skojarzenie zacne. Słowo sheet już było używane w naszych materiałach. Ono oznacza w tym przypadku prześcieradło. Sheet to jest właśnie jakiś arkusz, jakieś coś płaskiego, jakaś taka płaska, duża warstwa, na przykład sheet of paper, czyli arkusz papieru, czyli też można powiedzieć jako kartka. I should change. No i powinienem zmienić, wymienić. Tutaj można wymieniać różne rzeczy, poduszki, kołdry, więc warto znać ten zwrot i te słówka z tym związane, bo przecież my podróżujemy do różnych hoteli. Czy być może ktoś nas odwiedza, ta osoba jest anglojęzyczna i wtedy warto znać te słowa, żeby ktoś do nas na przykład powie, że chce zmienić sobie prześcieradło, a my myślimy, że on mówi coś niekulturalnego. Więc pamiętaj, miękkie i, sheet, tam nie ma y w środku, y, to jest sheet. I should change the sheet, czyli powinienem zmienić prześcieradło, bo na przykład it's smelly albo it's dirty or I did it 2 months ago, so I should change the sheet. Kolejne słowo, które się przyda, a nawet jeżeli nie w całości, to przynajmniej ta jego część to pillowcase. Słowo pillow to poduszka. I zauważ, to słowo pillow, ono jest jakieś takie pylące. Alergicy, jeżeli są uczuleni, na przykład na pióra, czy na pierze, czy na różne rzeczy. To one pylą, prawda? I ta poduszka też może pylić. In this case, my pillowcase is dirty. Czy Brytyjczyk powie dirty? Amerykanin dirty, Brytyjczyk bardziej miękko dirty, a ty możesz powiedzieć dirty i też będzie ok. Natomiast słowo case ma wiele znaczeń. Może to być sprawa, taka sprawa, o której się rozmawia, jakiś taki przypadek, o którym się rozmawia. Mówi się in this case, czyli w tym przypadku, w tej sytuacji. Kolejnym znaczeniem tego słowa jest jakiś pokrowiec, jakieś coś, co okala coś, coś, co jakby chroni. Więc taki pillowcase to tak naprawdę taki pokrowiec na poduszkę, czyli poszewka. I jeszcze kolejne ciekawe słowo, które uznałem za przydatne, a które jest związane na pewno z łóżkiem, a nawet z łóżkami, bo jedno słowo zawiera w sobie dwa łóżka. A chodzi o słowo bank. I nie ma to nic wspólnego z pieniędzmi, ponieważ taki bank, w którym są pieniądze, to po angielsku bank, bank, to tak brzmi, jakby tam było E w środku, bank, natomiast to jest bunk, bunk, tak jakby to był bunkier. I to słowo, jeżeli jest związane z łóżkami, to jest to łóżko piętrowe. Tutaj zabrakło mi literki K, ale wierz mi na słowo, ona się tu znajduje, nawet mogę ją dorysować teraz, magia montażu. So we share a room with a bunk, czyli mamy, dosłownie dzielimy pokój z łóżkiem piętrowym, na przykład my brother and I. I być może warto znać to słowo, jeżeli podróżujesz, bo gdzieś może być jakiś pokój, który właśnie takie łóżko oferuje. Więc fajna opcja, jeżeli ma się więcej dzieci, po prostu wtedy jedno łóżko dla dwojga dzieci załatwia sprawę. Słowo bunk ma więcej znaczeń, między innymi jest to wagarowanie, ale czasem może to też być bzdura, po prostu takie gadanie bzdur. Wyobraź sobie to słowo jako bunkier i widzisz, z tego bunkra się wywodzi. W bunkrze są łóżka piętrowe, no bo trzeba to miejsce w jakiś sposób oszczędzać. Chodzenie na wagary to takie jakby bunkrowanie się od szkoły, gdzieś się trzeba schować, żeby nie iść do tej szkoły. Kolejnym słowem, kolejną propozycją jest bedding. To bedding to słowo bardzo ogólne. Ono ma takie bardzo ogólne znaczenie. To po prostu nakrycie, czyli wszystko to, co znajduje się na łóżku. I pamiętaj, ono ma znaczenie ogólne. Gdy wejdziemy dalej, to na to nakrycie mogą składać się takie słowa jak pillow, to już znasz, pyląca poduszka, ale może to być także comforter, czy Amerykanin bardziej podkreśli to R i powie coś w stylu comforter, może to być quilt albo duvet. To słowo duvet dziwne takie, prawda? Wydaje się takie górnolotne. I takie mam wrażenie, że ono jest takie trochę wyszukane. I teraz tak, te trzy słowa, one mniej lub więcej znaczą to samo. Znaczy są tam między nimi różne różnice, ale to są różnice na zasadzie nakrycie, pościel, kołdra. Generalnie nie zmieni to twojego życia. Jeżeli w hotelu powiesz, że chcesz wymienić pościel, czy chcesz wymienić kołdrę, czy chcesz wymienić nakrycie, to raczej każdy to zrozumie, prawda? I tutaj mniej więcej tak samo to działa. Mam wrażenie, że to słowo jest takie najcieńsze z nich wszystkich. To jest coś takiego pomiędzy kocem a kołdrą. Quilt and duvet być może by były w wielu sytuacjach synonimami. Myślę, że nie ma sensu aż tak bardzo się nad nimi rozwodzić. Jeżeli zechcesz coś kupić kiedyś w jakimś anglojęzycznym sklepie, to po prostu warto znać te słowa, bo każde z tych słów po wpisaniu po prostu da Ci jakiś wynik związany z pościelą, z kołdrą, z nakryciem łóżka. I warto jeszcze na sam koniec znać takie słowo jak down. No, pewnie znasz to słowo down, czyli dół, nawet u nas się tu znajduje na samym dole. I zaraz o tym słowie Ci opowiem, bo w odniesieniu do łóżka ono może być dla Ciebie niemałym zaskoczeniem. No chyba że to po prostu znasz. Ja tylko przypominam, że jest to kropeczka z możliwości, jeżeli chodzi o opisywanie rzeczy, słów, czynności związanych z łóżkiem. Natomiast moim zadaniem jest tylko zachęcenie Cię, pokazanie Ci, że angielski może być fajny, ciekawy i że można o nim opowiadać w taki no, zwykły, zwykły, najzwyklejszy, łopatologiczny sposób, jeżeli taki sposób Ci się podoba. Jak zwykle zachęcam Cię do zostania ze mną dłużej. Enlinado 500 zwrotów to propozycja dla każdego, kto chciałby trochę na luzie pouczyć się angielskiego, ale mimo wszystko nastawić się nieco poważniej. Czyli chcę się komunikować, chcę rozmawiać z ludźmi. Wiem, że nie muszę perfekcyjnie znać gramatyki, ponieważ będę w stanie przekazać większość informacji. I to jest właśnie rozwiązanie dla takiego kogoś. Koniecznie sprawdź prezentację, sprawdź opinię, sprawdź moje media społecznościowe. Słowo down w odniesieniu do pościeli, do kołder, do poduszek to pierze. Ale nie, że pierze się coś w pralce, tylko pierze jako wypełnienie. So down quilt or down duvet to będą właśnie pierzowe kołdry. Czy down pillow to będzie właśnie poduszka z pierzy. Jeżeli gdzieś kiedyś w jakimś kraju anglojęzycznym czy sklepie anglojęzycznym zechcesz coś takiego zakupić, to już wiesz, jakie to słowo. Być może przypomnisz sobie, tak, akurat to konkretne słowo było mi potrzebne i pamiętam to z materiału, z filmiku, z Enlinado. Jeżeli tak, będzie mi z tego powodu bardzo miło. Pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć. To też warto znać, to po prostu warto znać te słowa.